Pan Jarzębina był na spotkaniu firmowym, podczas którego nagle zgasły wszystkie światła z powodu awarii prądu. Kiedy ponownie się zapaliły, okazało się, że cenny długopis pana Jarzębiny gdzieś przepadł. Zapytał swoich kolegów, co robili w chwili ciemności. Jerzy odpowiedział, że odpisywał na maile. Tomek twierdził, że szukał latarki w torbie, a Marta utrzymywała, że po prostu siedziała bez ruchu, czekając na powrót zasilania. Pan Jarzębina szybko zorientował się, kto jest kłamcą. A ty wiesz? To był Jerzy. Jego opowieści o pisaniu maili to czcza gadanina, ponieważ przerwa w dostawie prądu wpłynęła też na Wi-Fi. Ktoś niszczył słynne obrazy w miejskim muzeum. Detektyw Mirosławski otrzymał cynk, że wandal znany z przebierania się zaatakuje dziś wieczorem. W muzeum zauważył trzy dziwnie zachowujące się osoby. Czy możesz mu pomóc zidentyfikować osobę niszczącą dzieła sztuki? Pierwszy gość może i trzyma pędzel, ale jego włosie jest czyste. Druga osoba ma farbę na butach, ale to tylko designerski wzór. Ale patrz, trzecia postać ma świeżą farbę na rękawiczkach. To poszukiwany wandal. Pani Kijek zgubiła na jarmarku cenny naszyjnik. Pamięta trzy kobiety, które wpadły na nią w czasie, gdy zniknął. Czy wiesz, kto go zabrał? Pierwsza kobieta ma małą kopertówkę. Wygląda na zbyt małą, aby pomieścić coś nieporęcznego, takiego jak naszyjnik. Druga kobieta ma pełną torbę na zakupy, ale jest przezroczysta i nie ma w niej naszyjnika. Trzecia kobieta ma szal zawiązany luźno wokół szyi, ale pod nim jest coś błyszczącego. To tam musi być naszyjnik. Podczas miejskiej wyprzedaży wypieków zniknął pyszny tort czekoladowy udekorowany wiśniami. Kiedy strażnicy sprawdzili nagrania z monitoringu, zauważyli troje piekarzy, którzy byli w pobliżu ciasta jako ostatni. Przyjrzyj się im. Czy możesz wskazać, kto ukradł ciasto? Kobieta numer 1 ma lukier na fartuchu, ale waniliowy, więc to nie może być ona. Fartuch kobiety numer 2 ma wiśniowe smugi, ale spójrz na jej wystawę. Sprzedaje wiśniowe babeczki, więc smugi wzięły się z tego. Natomiast piekarz numer 3 ukrywa pod swoją wystawą duży, pusty pojemnik na ciasto. Do tego widać na nim czekoladowe odciski palców. To złodziej. Międzynarodowa Agencja Detektywistyczna poszukiwała Zuzannę Ostrowską, złodziejkę, która ukradła z banku 100 milionów dolarów. Jeden z detektywów otrzymał anonimowy telefon, że będzie na lotnisku. Udał się więc na miejsce i zauważył trzy podejrzanie wyglądające kobiety. Czy możesz pomóc mu złapać prawdziwą złodziejkę?
Zobacz plakat poszukiwanej Zuzy Ostrowskiej na tablicy ogłoszeń. Ma znamię na lewym policzku. Tymczasem znamię pierwszej damy znajduje się na jej prawym policzku, więc to nie może być ona. I chociaż druga kobieta ma ten sam kolor włosów, nie widać nigdzie znamienia. Tak więc prawdziwą Zuzą Ostrowską jest trzecia pani. Znamię jest na właściwym policzku. Po prostu przefarbowała włosy. To był pierwszy dzień stażu Agaty, która szykowała się do pracy w laboratorium słynnego naukowca. Podczas eksperymentu przypadkowo nacisnęła niewłaściwy przycisk, który nagle otworzył wir przenoszący ją do mistycznego labiryntu. Miała do wyboru trzy drogi ucieczki. Pierwsza ścieżka była pełna płomieni. Na ścieżce numer 2 był głęboki, bezdenny dół. Trzecia ścieżka była wąskim korytarzem z huśtającymi się toporami. Którą powinna wybrać? Agata powinna wybrać trzecią ścieżkę z toporami. Widzisz mały, ukryty przycisk na ścianie przy wejściu na korytarz? Jest na nim napisane „Zatrzymaj topory”. Naciskając go, Agata może dezaktywować huśtające się ostrza i przejść tamtędy bez szwanku. Pan Barbera był dyrektorem generalnym dużej firmy. Pewnego dnia trójka jego pracowników odwiedziła go w biurze, prosząc o zwolnienie lekarskie. Emilia powiedziała, że ma problemy żołądkowe, a Krystian powiedział, że przez złamaną rękę nie może korzystać z komputera. Pan Barbera natychmiast zorientował się, że jedna z osób kłamie. Wiesz kto? Krystian ma telefon komórkowy w prawej kieszeni. Musiałby użyć złamanej ręki, żeby go tam włożyć. Pewnej nocy cenne róże w ogrodzie pani Krakowskiej zostały w tajemniczy sposób przycięte. Podejrzewała jednego ze swoich sąsiadów. Przyjrzyj się im. Czy możesz pomóc pani Krakowskiej dowiedzieć się, kto to zrobił? Pierwszy sąsiad ma rękawice ogrodnicze, ale są one nieskazitelnie czyste. Musiał je dopiero założyć. Druga sąsiadka trzyma nożyce, ale wyglądają na zardzewiałe, więc nie mogła ich użyć do przecięcia tych wszystkich róż. A trzeci sąsiad ma świeżo ścięte łodygi róż w swoim pojemniku na kompost. To nasz złodziej róż. Jacek pracował na swoim laptopie w bibliotece uniwersyteckiej. Wyszedł po przekąski, ale kiedy wrócił, po komputerze nie było śladu. W tym czasie w bibliotece było troje studentów. Czy możesz pomóc Jackowi zidentyfikować sprawcę? Student numer 2 ma na sobie dużą, dziwną kurtkę, mimo że przebywa w pomieszczeniu, a z okna widać, że na zewnątrz jest ciepło i słonecznie. To podejrzane. Musi ukrywać tam laptopa.
Trzech obozowiczów siedziało wokół ogniska, zajadając się przekąskami. Kiedy zdali sobie sprawę, że został im już tylko jeden łakoć, zaczęli się kłócić. Opiekun obozu, pan Kryszak, postanowił zakończyć spór i powiedział: kto poprawnie odpowie na moją zagadkę, dostanie ostatnie ciacho. Im więcej tego jest, tym mniej to widzisz. O czym mowa? Prawidłowa odpowiedź to ciemność. Pan Izdebski był właścicielem sklepu z artykułami dla zwierząt. Pewnego dnia jeden z luksusowych przysmaków dla psów, które sprzedawał, został skradziony. Policjant odwiedził domy trzech ostatnich klientów, Marii, Edwarda i Artura. Czy pomożesz policjantowi wskazać złodzieja przysmaków? Spójrz na ten portret zwierzaka, który Maria ma na ścianie. Jest właścicielką kota, więc po co byłyby jej psie smakołyki? Spójrz też na opakowanie karmy dla psów, które Artur trzyma obok drzwi. Jest na nim napisane karma dietetyczna dla psów z alergią. To oznacza, że jego pies i tak nie mógłby zjeść tych smakołyków. W takim razie to Edward je ukradł. Pani Adamska codziennie odwiedzała park, by karmić ptaki. Pewnego dnia zauważyła młodą matkę i jej słodkie, bawiące się dziecko. Nie mogła przestać się zastanawiać, kto jest ojcem malucha, ale nie chciała pytać o to matki, ponieważ uważała, że byłoby to niegrzeczne. Zauważyła w parku trzech mężczyzn. Czy możesz pomóc jej dowiedzieć się, kto jest mężem Oli? Spójrz na drugiego faceta. Jego oczy są zielone jak u dziecka. To on musi być ojcem. Wojtek, Jędrzej i Weronika lecieli na wakacje prywatnym odrzutowcem. Jednak podczas lotu jeden z silników uległ awarii i wszyscy pasażerowie musieli się ewakuować. Kto ma najmniejsze szanse na bezpieczne lądowanie? Zarówno Wojtek, jak i Jędrzej mają w plecakach spadochrony. Widzisz zawleczki? Ale spójrz na torbę Weroniki. Ona nie ma spadochronu. Mikołaj nurkował ze swoją przyjaciółką Martyną. Kiedy w końcu dotarli do rafy koralowej, Mikołaj doszedł do wniosku, że to był sen. Czy potrafisz wskazać trzy dziwne rzeczy, które sprawiły, że tak pomyślał? Po pierwsze, spójrz na akwalung Martyny. To nie jest butla, to duża plastikowa butelka. Nie może w tym nurkować. Po drugie, czy widzisz napis SOS na piasku? Pod wodą nie da się nic napisać. I po trzecie, przypatrz się temu uroczemu delfinowi. Nie ma płetw.